Marcin El Testosteron Najman! Ta reakcja mówi bardzo wiele, ale Marcin jest przyzwyczajony do tego, żeby radzić sobie w bardzo trudnych sytuacjach. Pytanie, czy będzie w stanie poradzić sobie także z jego oponentem. Po raz pierwszy w klatce Wysokiej Ligi Jacek Muran Murański! Panowie, panowie i panie, tego chyba nikt się nie spodziewał, ale oni się naprawdę nienawidzą. To jest konfrontacja, która znajdzie swoje ujście. Panowie, znaleźliśmy się tutaj po to, żeby coś ogłosić. Oj, tutaj nie ma mowy o dżentelmeńskim zachowaniu.
Ty ruro, się nie spocz, ty ruro.
Jesteśmy tutaj po to. Aż podejdę, aż podejdę.
To jest jego koniec. Wypierdala z internetu, ta stara kurwa.
Jacku, jak się odniesiesz?
Nie było ciebie tyle lat, czekałem, żebyś wrócił już.
Panie i panowie, to jest naprawdę niesamowita sytuacja. Rzadko zdarza się, żeby tak naprawdę kibice nie mieli komu kibicować. To tak to troszkę wygląda. Ale cokolwiek by nie było, Jacek Murański, Marcin Najman, to się wydarzy. I jako że zawodnicy to są naprawdę, no powiedzmy sobie szczerze, to są naprawdę specjalni zawodnicy, więc potrzeba też specjalnych zasad. Boks birmański, główki, łokcie, parter tylko do dobicia, piętnaście sekund. Najbardziej brutalna walka. Zobaczymy, co z tego będzie. osiemnastego marca Spodek Katowice. Kolejna gala, ale teraz doprowadzimy jeszcze do face to face'a. Jeżeli będziemy w stanie, ja podejdę do was, panowie, z mikrofonem. Niech się dzieje wola nieba. Podejdźcie, panowie.
No dawaj. No co jest, pajacu?
Dobrze. Marcin, Marcin mówi, że nie jest w stanie się tutaj kontrolować, że nie jest w stanie z nim rozmawiać, stanąć twarzą w twarz. Jest w stanie tylko się na niego rzucić. Coś jeszcze, Marcin?
Ta szmata atakuje dzieci, nie tylko moje, ale również swojego rodzonego brata i tego Nitro, chociaż ten Nitro jest taki zjebiagon, ale to nie chodzi o to. Dzieci są nietykalne, a to jest jebany dzieciobijca. Rozpierdolę ci łeb za właśnie za te kur...
Dobrze, panie i panowie, dziękujemy wam bardzo serdecznie. Oddajemy w tym momencie głos do studia. High League sześć, osiemnastego marca, Spodek Katowice. Będzie się działo, oj, będzie się działo!
A teraz mam dla was